Siedzi. Siedzi. O, normalny pstrąg na obrotówkę. No, to już mi się podoba. Kaweczka, ale spójrzcie, co mnie tutaj jeszcze dzisiaj spotkało. Przesyłka, otwieram od razu, bo może coś będzie akurat, co dzisiaj z tego skorzystam. No, spójrzcie. Elegancko. Już wam wszystko pokazuję. Tu w pudełku prze-, przede wszystkim widziałem coś ciekawego. Woblerki z Pro, taki pstrążek fajny, pięć centymetrów, pływający. Kolejny ten sam model, pięć centymetrów. No, będzie latał. Fajny woblerek, już mi się podoba. No i ten pstrążek przede wszystkim, w kolorze pstrążka. Tutaj taki, ten też na pstrąga się nada, ster spory, a ten taki kleniowy. Ale podpowierzchniowo czasem też, jeszcze to nie pora, ale czasem też pstrągi na takie reagują. Tutaj, o właśnie, bo tak widziałem kątem oka obrotóweczki, ale takie nietypowe. No takie, takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Obrotóweczka, taki fajny kolorowy korpusik. To się nazywa larwa. Myślę, że na tęczaki to będzie ciekawa rzecz. Na tęczaki, na palie, jak będą w rzece, jak spuszczą do rzeki. O, fajne, popróbuję. Same ciekawostki od Spro. Elegancko. Dobra, przepakowuję to wszystko. Na pewno te woblery dwa. Obrotówki te też zabieram. Te woblerki też wezmę. Te woblerki też wezmę. Może, może jeden wirujący ogonek do pudełka wrzucę. Zobaczę, jak na rzece się będzie zachowywał. I lecę na pstrągi. No, jeszcze tylko przeprawa przez takie ala bagienko. Przed chwilą dwa takie dzikuny poszły. Tutaj stołówkę miały chyba. O, siurek jakiś wpada i zaraz rzeczka.
Ale pięknie, rano był mróz i taka mgła, taka wilgoć była. Odpuściłem, mówię, koło południa powinno być lepiej. Całą drogę było pół stopnia na minusie, a teraz jak już dojeżdżałem, to pół stopnia na plusie, także będę sobie w komfortowych warunkach wędkował. No słuchajcie, jest rzeczka. O, woda piękna. Nie jest duża. Nie jest woda duża, ale jest taka trącona, ale w miarę czysta. No to uzbrajam się i próbuję. Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, witam Was w ten przepiękny, słoneczny dzień. Przepiękna pogoda, no to jestem na równie pięknej, malutkiej, kameralnej, pstrągowej rzeczce. Takiego dnia pięknego, takiego słoneczka nie mógłbym odpuścić. Rzeczka malutka, kameralna, pstrągowa, dlatego wypuszczony, bo już dawno na rybach nie byłem. Idę, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. Zacznę oczywiście na początek od tanty, a później będę kombinował, może jakiś woblerek, może jakaś błystka, ale na początek tanta do rozpoznania terenu, bo pstrągowanie o tyle jest, o tyle jest ciekawsze na przykład od łowienia troci. Wiadomo, trocie to duże ryby, ale na pstrągach pierwsze powiedzmy pół godziny dopasowuje się z przynętą, a to taka, a to taka i można się dopasować, bo powiedzmy są te brania, jakieś puknięcia, stuknięcia, coś tam się dzieje, można się dopasować i wtedy już łowić, a na trociach no niestety tych brań nie ma tyle, no i żeby się dopasować to raczej ciężko. Po prostu trzeba mieć albo pewne swoje przynęty, albo utrafić akurat daną przynętę, dany kolor, jaki troci będzie pasował. No dobra, próbuję. Woda nie jest duża, ale tak jak mówiłem, taka trącona, dość klarowna, fajna woda. Zaraz się zaczną zwałki i inne ciekawe miejsca. A tutaj ta burta druga tak mnie interesuje, taka ciemna burta po drugiej stronie. Cały czas się ciągnie. Siedzi. O, nieduży. No ale pierwszy jest. Na tantę. Maluszek, bo maluszek, ale pierwszy jest na tantę. Pewne, mocne branie. Także bardzo mi się to podoba. Jest szansa, że ryby będą aktywne. Jeszcze tu tą burtę będę obławiał, bo ona się ciągnie i ciągnie. Jedna rybka wyskoczyła nieduża, może coś więcej będzie. No jednak tak jak mówiłem, tanta do rozpoznania terenu jest dobra. Dobrze, bo słońce zaraz przejdzie w tamtą stronę, nie będę cienia na wodę rzucał. Teraz jestem tak na styk. Zobaczcie, cień jest na brzegu, a słońce jak przejdzie, nie będę tego cienia tak rzucał.
To taka bankuwa można by powiedzieć, tylko że za blisko już do niej podszedłem. Jednak dłuższe rzuty chyba będzie trzeba robić. No, na razie jedno branie, jedna, jedna ryba. I bez puknięcia, bez stuknięcia. Na zachętę jeden mały był. Na co dalej zobaczymy. Tak mi się spodobało właśnie, że to słoneczko wyszło, to mgłę rozgoniło, bo mogą być aktywne właśnie w taką pogodę. Może nawet jeszcze trochę później. Jakieś owady może zaczną latać. Ostatnio jak byłem na rzece, też takie słońce było. Na trociach byłem. To później owady zaczęły latać, takie malutkie jakieś jęteczki. Także jakieś życie się zaczęło po prostu. Przedwiośnie. Przedwiośnie. Coś pięknego. Tu ta rzeczka, ja podejrzewam, odkryje swój potencjał, jak już będzie zielono. Trawy będą, owady. No to myślę, że ta rzeczka wtedy potencjał odkryje. Bo byłem tu już raz w tym roku, coś tam złowiłem, ale to było zimno strasznie. Wiem, że są ryby i na pewno fajne ryby tutaj mogą być. Fajne tutaj takie te rynienki zmieniają się. Po drugiej stronie płycizna, tu środkiem idzie taka rynna. Tutaj pod nogami mam muldę, czyli takie przewężenie. Wyjście z tego może być ciekawe. Jakaś rybka może stać, bo woda dosyć ciemna. O, było. Branie było. A, i to fajne. Fajne branie. No, takie miejsce na woblera. No to założę od razu tego pstrążka od Pspro. Zobaczę, jak się zachowuje w wodzie. Elegancko. A jak nie, to na agresję. Różowego oczywiście. Ryba stoi, puknęła. Fajne branie było. Na woblery nic nie reagują. Wracam do tanty, no nic nie wymyślę. No nic, fajne miejsce. Branie było, ale nic z tego nie wyniknęło. Takie piękne miejsce i nic tutaj nie ma. Jeszcze jeden rzut taki dalszy.
No nic nie widać. Idę dalej. No, tędy trzeba. O krzaki. O, był. Branie było. O, był. Był. Był, spadł. No też takie branie nijakie. Nie, jadę jednak na większą rzekę, bo tu nic kompletnie się nie dzieje. Jeden pstrążek, jakiś jeden spad, jakieś brania dziwne, takie słabe. Wracam się i jadę na większą rzekę. Chciałoby się powiedzieć kolejny raz witam serdecznie na kanale Primanki, no bo tamtym razem odpuściłem sobie, była ta lampa, to pierwszy dzień jakiegoś takiego słońca, troszeczkę ciepła, no po prostu przeszedłem się, żeby naładować akumulatory. Dałem sobie spokój, no bo to jednak non stop w nocy przymrozki były, troszeczkę ciepła w dzień, ale w nocy przymrozki to jeszcze nie czuć było w ogóle, że to jako, jakiekolwiek zwiastun takiej wiosny. No fajnie ciepło dla człowieka, dla ryby żadnej różnicy, bo w nocy przymrozki, woda dalej zimna. A teraz już troszeczkę minęło czasu, już jest całkiem inaczej. Słuchajcie, jak ptaszki śpiewają. Coś pięknego. Już teraz naprawdę czuć, że to co najlepsze to już jest lada moment, lada moment, bo teraz dwie noce nie było już przymrozków, także jest całkiem inaczej. W dzień teraz, no nie wiem, jest około dziesięciu stopni na pewno. Także piękna sprawa. Ja kolejny raz nad przepiękną, malutką taką rzeczką. Także wtedy wypad pstrągowy, teraz też kolejny raz za pstrągiem. No nie przedłużam. Drugi rozdział filmu, idę, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. Ale wyszedł pięknie. Do Twitcha. Siedzi. Na Twitcha pierwszy. No słuchajcie, pierwszy na Twitcha. I właśnie o to chodzi. Dzisiaj całkiem inna pogoda. Wtedy dobrze, że odpuściłem sobie, bo niby słońce, niby już cieplej, ale tak naprawdę to nic się nie działo. A dzisiaj od razu. O, tutaj piękna rynienka jest. Tu powinna ryba stać. Nie będę podchodził za blisko.
Tu jeszcze tak wzdłuż rzucę, bo tu idzie cały czas ta rynienka. Wczoraj, słuchajcie, pierwszy dzień. Bocian do mnie przyleciał, koło chałupy mam gniazdo bociana. Wczoraj był pierwszy dzień, kiedy bocian się pojawił, także to już oznacza, że będzie tylko lepiej, pstrągowo. No i dzisiaj już sobie pozwoliłem na to, żeby iść w górę rzeki, bo już ryby powinny być w miarę aktywne i na razie na Twitcha, nie na Tantę, nie na nic, tylko Twitch, Twitch, aktywne prowadzenie. No już zacznie się życie, już wszystko się zacznie. Każdy jeden rodzaj wędkowania się tak naprawdę zacznie. Po tym długim zimowym zastoju wraca życie. O, maluszek, maluszek odgonił, ale naprawdę maluszek. O, dobrze, że człowiek ma wodery. To zawsze można na małej wodzie wejść i sobie odczepić. Spójrzcie znowu, jaki piękny klimat. Tu jest rzeka, tam idzie rzeka i tu też idzie rzeka. Coś pięknego, lubię takie kręte, kręte odcinki. Rzeką robi się powiedzmy cztery kilometry, a, a po linii prostej pół kilometra to będzie. Ale boberki urzędują tutaj. Spójrzcie, jak tu bobry urzędują. Ogryzione wszystko. Ścieżki bobrowe tutaj. O, kolejna. Mają metę. A ja wróciłem do Twitcha, bo rozmawiałem z Marcinem. On idzie w dół rzeki. Mówi, kombinuje na gumy, na tante i tak dalej. Tylko pukają. Czyli jednak Twitch bardziej je pobudzał. Malutka woda jest, to nie ma co, co ukrywać. Ale dzisiaj nie narzekam. Dzisiaj mała woda czy nie. O, wyszedł maluszek. Mała woda czy nie. Wiosna, wiosna. Już na nic nie narzekam.
Się, ależ był fajny nawet. Za trzecim rzutem. A ja się zagapiłem. Na następną miejscówkę już patrzyłem. No ten to już się nie skusi. On już ukuty. A był. Cwaniaczek. Siedzi. Nieduży to nieduży, ale jest. No taki maluszek. Ach, poszedł. No wiadomo, mała woda. Te ryby niezbyt duże. Może się trafić fajny, bo jakiś lepszy dołek. Tutaj fajny dołek na fajną rybę. No ale, ale nic. Maluszek. Może się oczywiście trafić fajna ryba. No ale najważniejsze jest dla mnie to, że już można iść swobodnie sobie w górę rzeki, rzucać w górę, sprowadzać na siebie. To już znaczy, że pstrągi są aktywne, że już będzie warto chodzić, a jakiś może, może jakiś deszczyk, może jakieś coś, to już w ogóle będzie pięknie. Idę w górę, no ale takie miejsca, które musiałem ominąć idąc w górę, też staram się chociaż ze dwa rzuty zrobić, obłowić, mimo że miejsce przeszedłem, że ryba raczej spłoszona, ale czasami, czasami coś się odezwie. Był. No już był. I wszystko na tego Twitcha. Nie powtórzę, ale już mnie to cieszy, bo tu wyjście, tu puknięcie, tu coś, tu jakiś się zahaczy. Coś już się zaczyna dziać, jakieś życie nad wodą. Najpiękniejszy wędkarsko czas właśnie się zaczyna. Siedzi. Spadł. Ależ, a ten już fajnie tak przygiął kijka. Ten już fajnie przygiął kijka i to za którym rzutem z kolei. No, kolejna jedna z nielicznych rynienek. Nad takimi właśnie muszę się skupiać. Najpierw początek tej rynienki, znaczy najpierw koniec tak naprawdę tej rynienki. Początek, jak ja, jak ja stoję, to początek jest dla mnie. To jest koniec tej rynienki, a teraz rzut dalszy i już obławianie tej burty, o, tej burty pod drzewkiem.
Na pewno tu stoi ryba na sto procent, ale tak jak tam, to, to nie są ryby pierwszego rzutu. One zareagują, ale za którymś rzutem dosłownie. Wiadomo to, że temperatura powietrza już się podniosła, owady fruwają, coś tam już się zaczyna troszeczkę dziać, ptaszki śpiewają. To jest dla nas, dla ludzi. Temperatura wody wiadomo, że jeszcze nie wiadomo jak nie podskoczyła, bo to raptem dwie noce bez przymrozków. Także nie ma co. O, jest, ale maluszek. Mówiłem, za którym rzutem z kolei. Nie ma co się spodziewać cudów. No uspokój się. No, taki maluszek, karaluszek. Ale też za którymś rzutem, dlatego mówię, nie ma co się cudów spodziewać, że te ryby nie wiadomo jak aktywne będą. Są już bardziej aktywne, mimo że jest mała woda, to te ryby są bardziej aktywne. Ale, ale niekoniecznie, że to pierwszego rzutu wszystko będzie. Czasem trzeba trochę porzucać. O, następny, ale ten już większy. Najpierw maluch musiał spróbować, czy to się nadaje. Dzwonił Marcin, mówi, że zmieniamy dziś miejscówę. No to zmieniamy. No coś tam było wyjęte, jakieś trzy nieduże pstrążki, dwa spadły, takie no trzydziestaczki można powiedzieć. Jeden co tylko mignął i walnął, a drugi tak już kija fajnie wygiął. Mignął, widziałem go, taki no trzydziestaczek na pewno, ale no niestety się nie zapiął dobrze. Jedziemy na inny odcinek. No, jesteśmy już na innym odcinku rzeki. Marcin, Marcin jest trochę niżej, mnie wysadził wyżej, ale tu wszędzie bagnicho. Wszędzie bagnicho, ale dobrze, bo kłody położone, to można sobie przejść. I tak się zastanawiam, czy iść w dół, czy iść w górę. W sumie wtedy szedłem w górę, to równie dobrze teraz mógłbym spróbować sobie iść w dół. Tam szedłem w górę, tu spróbuję w dół. W pierwszej kolejności spróbuję na tantę. Jak idę w dół, spróbuję na tantę. Jak nic się nie będzie działo, to będę kombinował. Nie no, tutaj rzeka zdecydowanie inaczej wygląda. Jest więcej głębszych miejsc, bo tych zwalisk bardzo dużo. Tylko pytanie, czy będą chciały na tantę. Jak nie, to zaraz znowu będzie trzeba może twitcha w dół innego spróbować. O, zbiórka małego pstrążka tam w tym okienku.
Siedź. O, normalny pstrąg na obrotówkę. Spadł, ależ, ale fajny był. Fajny pstrągal, normalny pstrąg. Tylko na krótkim dyszlu jeszcze go przeło- zdążyłem przełożyć przez, przez tutaj te gałęzie. No, to już mi się podoba. No to co? To trzeba na obrotówkę próbować. To bagnisty teren. Trzeba patrzeć, jak się chodzi, bo, bo jest bagienko. O, maluszek. Spadł. One tak biorą delikatnie. Ależ tu nakładło drzew, tu nie ma jak chodzić, a co dopiero jak łowić. No ale na zachętę miałem fajnego pstrąga. Spadł, no to idę. Nie będę marudził i narzekał, że się ciężko chodzi. Mało miejsc do rzucania. Więcej chodzenia niż rzucania. Dlatego w każde nawet trochę płytsze miejsce będę rzucał, bo podejrzewam, nie będzie ty-, wiele tych miejsc. No naprawdę trudna rzeka, bo jest mocno nazwalane drzew i krzaczorów pełno. Trudna rzeka. Trudny odcinek tutaj jest. Ależ wyrwałem mu z pyska. Wyrwałem mu z pyska. O, tam takie miejsce ciekawe. Ależ wyszedł piękny. Wyszedł, tylko uderzył. Spróbuję na tantę. Może na tantę zechce. Nie, on już puknął w blachę. To już wie, o co chodzi. Ten już nie zareaguje. Co by mu nie dał, to nie zareaguje. W takim razie nie kombinuję, wracam do obrotówki i idę dalej. Siedź. A teraz go wyczekałem chwilę i już teraz łyknął. Spokój się. Spójrzcie, wyczekałem go i teraz normalnie łyknął. Maluszek, ale jest.
Był. No ty cwaniaczku. Oj, no słuchajcie, tak jak widzieliście, coś tam się działo poprzednio o wiele słabiej. Teraz też szaleństwa nie było. Nie ma wody, ale ja już nie narzekam. Nie ma wody, czy tego pstrągi zaczynają być aktywne. To jest już właśnie ten moment, lada moment ruszą. Jeszcze jakby troszeczkę dwa dni deszczyku było, popadał deszczyk, woda się ruszyła, automatycznie troszeczkę woda by się ogrzała, to już by było naprawdę takie kulminacja sezonu pstrągowego. Miałem powiedzieć, na to czekam, ale nie czekam. Teraz już jeżdżę, mam nadzieję, filmy teraz już będą regularnie, bo ja już się teraz w duchu cieszę, bo jest warto chodzić. Czy mała woda, czy taka, czy siaka, warto teraz chodzić. Przyroda budzi się do życia, słyszycie, ptaszki śpiewają. Przepiękna sprawa. Dlatego mogę z pewnością powiedzieć, że teraz będziemy widzieli się częściej. Częściej będę wyskakiwał nad wodę i mam nadzieję, że częściej coś się będzie działo, co będzie można Wam pokazać. Ja na dzisiaj kończę. Marcin już czeka w samochodzie. Ja mam jeszcze kawałeczek po bagienku tutaj do przejścia, dlatego nie każę mu za długo czekać. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.